Niektórzy twierdzą, że beton rzymski to przestarzała technologia, że rozgryźliśmy jego skład i że dziś nie ma sensu go używać, bo jest gorszy niż współczesny beton. Ale nauka mówi jasno, że to wierutna bzdura. Rzymskie budowle stoją od dwóch tysięcy lat. Tymczasem większość nowoczesnych konstrukcji wytrzymuje zaledwie pięćdziesiąt do stu lat. Przez dziesięciolecia nie wiedzieliśmy, dlaczego beton Rzymian staje się trwalszy z czasem. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku naukowcy z Instytutu Technologii Massachusetts i Harvardu ujawnili klucz do tej zagadki. W betonie rzymskim odkryto tak zwane wapienne wtrącenia, czyli niewielkie cząstki nie do końca przetworzonego wapna. Kiedy do takiego betonu dostaje się woda, te cząstki uruchamiają reakcję chemiczną. W efekcie powstaje nowa zaprawa, która samoczynnie wypełnia pęknięcia. To właśnie zjawisko samonaprawy. Przykład? Port w Cezarei, zbudowany w pierwszym wieku przed naszą erą. Od niemal dwóch tysięcy lat zanurzony w słonej wodzie i nadal stoi. Dla porównania, współczesny beton morski zaczyna się degradować po kilkudziesięciu latach. Skład betonu rzymskiego to wapno, pył wulkaniczny znany jako pucolana i kruszywo z tufu wulkanicznego. Nie zawierał stali zbrojeniowej, więc nie miał problemu z korozją. Współczesny beton bardzo często opiera się na stalowych prętach, które rdzewieją od środka i osłabiają konstrukcję. Nie, nie wiemy jeszcze wszystkiego o betonie rzymskim. Nie, nie był gorszy niż dzisiejszy beton. Nie, nie przestano go używać, bo był nieopłacalny. Zanikł, bo przestaliśmy rozumieć, jak działa. Beton sprzed dwóch tysięcy lat. Technologia, którą dopiero dziś zaczynamy na nowo naprawdę rozumieć i która nadal zawstydza współczesne budownictwo.